Chyba nikogo nie zdziwię, jeżeli powiem, że żyjemy w epoce nieustannego nadzoru cyfrowego. Każde nasze kliknięcie w sieci pozostawia za sobą ślad, każda nasza transakcja jest monitorowana, każdy komentarz, nawet ten z pozoru anonimowy, zostawia za sobą ślad. Jest to fenomen, który ma oczywiście podwójną naturę. Z jednej strony stanowi narzędzie kontroli w rękach państw i ogromnych korporacji, a z drugiej staje się orężem w rękach społeczeństwa, które czasami samo postanawia wymierzyć sprawiedliwość. Niedawna afera z CEO Astronomera, Andym Byronem i jego kochanką doskonale obrazuje problem z tą sytuacją.
Yeah. Oh, look at these two. All right, come on. You're okay? No, oh, what? <laughs> Either they're having an affair or they're just very shy. I'm not quite sure.
Chyba wszyscy już widzieli ten filmik. Wiem, jestem opóźniona, jeśli chodzi o trendy. No ale podsumowując całą sytuację. Pewna para wybrała się na koncert Coldplaya. Było miło, było romantycznie, no i w pewnym momencie kamera na nich najechała. Pewnie ta sprawa nikogo by nie zainteresowała. Bardzo szybko kamera pojechałaby na jakąś kolejną osobę, kolejną parę, no ale ich zachowanie było co najmniej podejrzane. Oboje natychmiast zaczęli się chować, co sprawiło, że kamera została na nich jeszcze dłużej niż normalnie. No a jedna z osób obecnych na koncercie postanowiła, że podzieli się na TikToku nagraniem, które zrobiła. I tak rozpętała się prawdziwa burza. Bardzo szybko udało się namierzyć zarówno mężczyznę, jak i kobietę z tego nagrania. Okazało się, że jest to CEO firmy Astronomer, a także szefowa HR-ów w jego firmie. Jak widać, pani nie wzięła sobie raczej do serca zasad, że nie powinno się nawiązywać związków pracy. Internetowi detektywi zaczęli przyglądać się także innym osobom obecnym w kadrze, zaczęli dociekać, czy być może są to też jacyś inni pracownicy firmy. Po chwili także w sieci zaczęły pojawiać się zdjęcia całych rodzin, zarówno pana CEO, jak i pani z HR-ów. Ludzie zaczęli do nich wszystkich wypisywać, zaczęli zachęcać żonę CEO Astronomera do tego, żeby go zostawiła. Po chwili pojawiały się też jakieś fejkowe oświadczenia samego CEO, jak i jego żony. Ogólnie straszny rozpierdol. A to wszystko tylko dlatego, że para jakoś głupio się zachowała, kiedy zostali pokazani na dużym ekranie na koncercie. Oczywiście można by powiedzieć, że po prostu jeżeli zdradzasz, to rób to nie w miejscu publicznym, ale jednak poziom tej nagonki, poziom śledztwa, które zostało przeprowadzone, żeby odkryć, kim są ci ludzie i w jakiś sposób jednak wymierzyć na nich tę ludową sprawiedliwość, mam wrażenie, że był nieporównywalny z niczym innym, co do tej pory widzieliśmy.
Back, please! Back! I warn you! Right.
I to jest coś, co robimy sobie sami, mimo że nikt nam nie każe. A równolegle państwa na całym świecie budują coraz bardziej skomplikowane i zaawansowane systemy cyfrowego nadzoru. Oczywiście Chiny ze swoim systemem Social Credit stanowią najbardziej radykalny przykład. Obywatele są dosłownie punktowani za swoje zachowania online, jak i offline, a następnie ich wyniki mają realny wpływ na dostęp do usług publicznych. Niski wynik może oznaczać na przykład utrudnienia w podróżowaniu albo w znalezieniu pracy. W krajach zachodnich nadzór jest z pozoru przynajmniej nieco bardziej subtelny, no ale oczywiście jest równie skuteczny. Agencje wywiadowcze zbierają setki tysięcy danych, analizują wzorce zachowania, a Rozwój sztucznej inteligencji tylko to przyspiesza i ułatwia. Technologiczne korporacje, takie jak Google czy Meta, gromadzą ogromne ilości danych o użytkownikach, które następnie wykorzystują do swoich celów marketingowych, sprzedażowych, ale bardzo często udostępniają je także innym podmiotom. To wszystko może wpływać na opinię publiczną, może zmieniać internetowy dyskurs, może przechylić szalę w wyborach prezydenckich, no bo oczywiście to algorytmy decydują, co widzimy w naszym feedzie, więc bardzo łatwo tym manipulować.
Training program that the city pays. It is not illegal to yell here. Excuse me.
I paradoksalnie te same technologie, które umożliwiają nadzór, powodują także demokratyzację sprawiedliwości. Każdy obywatel ze smartfonem w kieszeni jest potencjalnym dziennikarzem śledczym. Jeżeli zostaniesz brutalnie potraktowany przez policję, no to masz szansę to udokumentować i następnie uzyskać jakąś sprawiedliwość. Media społecznościowe stały się areną, na której możemy wymierzać sprawiedliwość. Na przykład poprzez cancel culture. Jeżeli uznamy kogoś za winnego niewłaściwemu zachowaniu, możemy po prostu taką osobę skancelować, wyrzucić ją w pewnym sensie poza nawias społeczeństwa. Czy kiedykolwiek cancel był skuteczny? Podajcie przykłady w komentarzach, bo mam wrażenie, że to zwykle jakoś za dobrze nie działa.
Cały mój świat się zawala w ciągu kilku dni. Blitzkrieg. Po prostu atak ze wszystkich stron jednocześnie. Nie do ustania.
I oczywiście kancelowanie jest dosyć kontrowersyjne, no i tak jak mówię, nie do końca skuteczne, ale pokazuje jednak taką potrzebę oddolnej mobilizacji, chęci wspólnotowego działania na rzecz czegoś, co uważamy za słuszne. Chcemy wymierzyć sprawiedliwość. I ta nieco zabawna, a przy tym straszna afera CEO Astronomera, myślę, że świetnie to pokazuje. To był po prostu cyfrowy sąd na żywo. Nagranie z parą stało się wiralem. Ludzie zaczęli nawet żartobliwie odwzorowywać tę sytuację na różnych meczach i koncertach. W pewnym sensie był to cyrk, z drugiej strony jednak świadomie jako społeczeństwo zaczęliśmy niszczyć komuś życie. A dlaczego? No bo uznaliśmy, że to, co te osoby zrobiły, jest niemoralne. Być może tak jest, oczywiście, zdrada nie jest to dobra sprawa, ale jednocześnie czy naprawdę każdy zdradzający zasługuje na to, żeby praktycznie cały świat go skancelował? No nie wiem. Inną kwestią jest też to, czy właściwą karą za prywatne niedociągnięcia i prywatną niemoralność jest całkowite zniszczenie komuś kariery. Myślę sobie, że gdyby pogrzebać w życiorysach większości CEO dużych firm, to znaleźlibyśmy takie rzeczy i pewnie wiele dużo gorszych. Czy to oznacza, że teraz wszyscy ci ludzie powinni zrezygnować? Powinni być publicznie ośmieszeni? Tak, ale wiecie, o co chodzi. Ogólnie no to nie, ale tak. Ostatecznie wyszło tak, że co najmniej dwie kariery zostały kompletnie zniszczone przez niefortunne nagranie. Ile prywatnych żyć przy tym wszystkim zostało również zniszczonych, tego nie wie nikt tak naprawdę. Czy wiesz, że ty też możesz pomóc mi rozwijać ten kanał? Już teraz wejdź na patronite.pl/domagorajek i sprawdź, jakie dodatki dla ciebie przygotowałam. To między innymi dostęp do zamkniętej grupy, możliwość sugerowania tematów, czy dodatkowe filmy dostępne jedynie dla patronów. Możesz też postawić mi kawkę na buycoffee.to lub kliknąć wesprzyj pod tym filmem i zacząć korzystać między innymi z customowych emotikonek. Dziękuję za uwagę, a teraz wracamy do filmu.
Podobny mechanizm w dobrej wierze pojawiał się oczywiście już nie raz. Jednym z przykładów, tym razem na polskim gruncie, jest oczywiście Pandora Gate. Był taki okres, nie wiem czy pamiętacie, że jakieś 3 do 5 razy dziennie dowiadywaliśmy się o tym, że jakiś kolejny internetowy celebryta sprzed 15 lat tak naprawdę jest pedofilem. Ostatecznie jak zwykle wszystko rozeszło się po kościach. Część z tych osób zaczęła szukać sprawiedliwości w sądach, ponieważ uznali, że ich wizerunek został naruszony poprzez te oskarżenia. Część z oskarżeń okazała się fałszywa, część naciągnięta, część pewnie jest prawdziwa, ale trudno jej udowodnić, bo to było bardzo dawno temu. To, co w tym wszystkim szczególnie przykre, to to, że na pewno część z tych sytuacji była prawdą. Na pewno istnieją ofiary nieodpowiednich zachowań influencerów. Być może część z tych osób są naprawdę ofiarami przestępstw, ale w tym natłoku, szale i kompletnej nagonce tak naprawdę to wszystko zeszło na dalszy plan. To, co było najważniejsze, to internetowa drama, robienie zasięgów, no i robienie na tym wszystkim kasy.
Ja nie kumam tego na razie. Nie? Totalnie nie kumam. <laughs> Zarzut do mnie, tutaj ja nie wiem, o co chodzi.
A dlaczego? No bo drama oczywiście najlepiej się klika. W wyniku tego algorytmy podrzucają nam coraz więcej tego typu treści. Platformy społecznościowe coraz częściej używają sztucznej inteligencji do tego, by moderować treść. Celem jest oczywiście automatyczne wykrywanie mowy nienawiści, nieodpowiednich treści, no ale automat jak to automat. Bardzo często ukryje coś, co jest zupełnie niewinne, a przepuści rzeczywiste przypadki mowy nienawiści. Pamiętacie, jak parę lat temu zaczęło się pojawiać mnóstwo filmików o tak zwanych Karen, czyli kobietach, które zachowywały się w sposób bardzo dziwny, często agresywny, lowkey zaburzony, czy też rasistowski. Uosobieniem Karen były kobiety, które robią aferę w sklepie i po chwili mówią, że chcą rozmawiać z menadżerem. Bywało tak, że tego typu sytuacje kończyły się odkryciem tożsamości owej Karen i na przykład utratą przez nią pracy. Jednak prawdziwy blueprint stanowiła tutaj Justine Sacco.
This morning, Justine Sacco, the top publicist who up until now repped internet giants like Match.com, OkCupid, and The Daily Beast, is unemployed and apologetic, all because of this tweet: "Going to Africa. Hope I don't get AIDS. Just kidding, I'm white."
Justine Sacco była zwykłą kobietą. Nie miała wielu followersów, ale dobrze radziła sobie w korporacji, w której pracowała. Pewnego dnia Justine jechała w podróż służbową. Leciała do RPA. Zanim wsiadła do samolotu, zdecydowała się zatweetować. Jej tweet był idiotyczny. Zatweetowała, że ma nadzieję, że w wyniku podróży do Afryki nie zachoruje na AIDS. Czy był to mądry tweet? Nie. Czy był zabawny? Nie. Czy powinna tak pisać? Nie, ale jednak to zrobiła. Kiedy wsiadła do samolotu, rozpętała się burza. Justine przez 11 godzin nie miała dostępu do internetu. Nie wiedziała o tym, że właśnie stała się persona non grata numer 1, że informacje o niej są już w telewizji, w internetowych mediach i że wszyscy po prostu po niej jadą. Kiedy Justine wylądowała w Johannesburgu, odkryła, że stała się przedmiotem publicznej krytyki. Oczywiście usunęła tweet, a także skasowała swoje konto. No i jak można się domyślić, została zwolniona z pracy. To była chyba jedna z pierwszych tego typu sytuacji, kiedy to internet był w stanie tak szybko zareagować, odkryć tożsamość danej osoby, tak naprawdę ją zdoksować, no bo odkryć to, gdzie mieszka, gdzie żyje, czym się zajmuje, gdzie pracuje i na skutek publicznego sądu Justine straciła pracę. Tego typu mechanizmy oczywiście niekoniecznie muszą być wykorzystywane w takim celu. Mogą być też wykorzystywane po to, żeby zapewnić sobie bezpieczeństwo i na przykład uchronić się przed zdradą.
Od dawna nie jest niczym dziwnym, że kobiety mają grupy na Facebooku, czy też wrzucają TikToki, w których wzajemnie informują się o tym, czy na przykład przypadkiem nie randkują z tym samym facetem. Tego typu grupy czy też konta stanowią takie nieformalne bazy danych. Pozwalają identyfikować problematycznych mężczyzn i następnie ich unikać. Kobiety ostrzegają się przed fałszywymi profilami, ostrzegają się przed patologicznymi kłamcami, no a także przede wszystkim przed mężczyznami, którzy stosują przemoc. Celem tego typu grup, czy też tego typu filmów jest oczywiście wzajemne ostrzeganie się, zapewnianie sobie bezpieczeństwa. To nadal jednak może być problematyczne, no bo czy mamy naprawdę pewność, że tego typu grupa nie zostanie wykorzystana na przykład przez osobę, która ma jakieś niecne cele? Ktoś może być zraniony, wkurzony, zdenerwowany po rozstaniu albo po zghostowaniu, no i po prostu może zapostować na temat jakiegoś mężczyzny, co może w jakiś sposób przyczynić się do tego, że no, jego sytuacja życiowa się pogorszy. Tak więc cyfrowy nadzór to szansa na demokratyzację, bo większa liczba osób ma dostęp do informacji, jest w stanie nawzajem się ostrzegać, jest w stanie w jakiś sposób wymierzać sprawiedliwość. To zarazem bardzo łatwo może prowadzić do totalnej anarchii, bo naprawdę niewiele trzeba do tego, żeby zostać publicznie zlinczowanym. Ten, który ma siłę, ten ma władzę. Jeżeli masz większe zasięgi, więcej followersów, możesz osiągnąć dużo więcej i dużo łatwiej przekonać opinię publiczną na swoją stronę. Moim zdaniem obecnie kompletnie nie mamy kontroli ani równowagi w tym, jak korzystamy z tej cyfrowej kontroli i nadzoru. Bo oczywiście, jeżeli ten nadzór polega na wzajemnym ostrzeganiu się, zapewnianiu sobie bezpieczeństwa i dostępie do informacji, no to nie ma w tym raczej nic złego. Problem pojawia się wtedy, kiedy zaczynamy ingerować w prywatne życie osób, robimy z nich totalny cyrk, trochę dla naszej własnej zabawy, a trochę dlatego, że czujemy się lepsi, no bo jesteśmy bardziej moralni i jakoś wyżej stoimy w tej hierarchii od nich. Moim zdaniem ta cyfrowa sprawiedliwość tak naprawdę ma na celu złagodzenie w nas dysonansu poznawczego. No bo praktycznie każdy z nas jest hipokrytą, robi rzeczy, które nie są może moralnie właściwe i czasem przyjemniej jest popatrzeć na kogoś i powiedzieć, że ty jesteś gorszy ode mnie.
I teraz mogę zniszczyć ci życie.
Nie uważam, żeby jakaś chwila słabości albo nagranie kogoś na koncercie, kiedy robi coś w swoim życiu prywatnym, było powodem do tego, że trzeba teraz zniszczyć tej osobie całe życie. To są naprawdę prywatne sprawy tych ludzi i mogą sobie robić, co chcą. Może CEO Astronomera jest w otwartym związku, okej? Nie wiemy przecież. I szczerze, czy powinniśmy to wiedzieć? Moim zdaniem nie. Ale jedno muszę przyznać firmie Astronomer. To, że tymczasowo zatrudnili Gwyneth Paltrow, czyli byłą żonę lidera zespołu Coldplay, do tego, żeby przekazała informacje na temat przyszłości firmy i była ich tymczasową rzeczniczką, genialne.
I'm Gwyneth Paltrow. I've been hired on a very temporary basis to speak on behalf of the 300 plus employees at Astronomer.
Także kochani, tylko Bóg może nas sądzić, no i ewentualnie algorytmy.
It's just one of those days, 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 days. It's just one of those days where you don't want to wake up. Everything is fucked. Everybody sucks. You don't really know why, but you want to justify ripping someone's head off. No human contact. And if you interact, your life is on contract. Your best bet is to stay away, motherfucker. It's just one of those days.